Piątek, dziewiątego września. Dzień dobry, witamy na konferencji prasowej przed meczem dziesiątej kolejki Fortuna pierwszej ligi. W niedzielę o dwunastej czterdzieści tutaj na Stadionie Króla zdecydowanie najciekawiej zapowiadające się starcie tej serii spotkań Ł K S Łódź kontra Bruk-Bet Termalica Nieciecza. Z nami trener Ł K S-u Kazimierz Moskal. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Panie trenerze, zanim o meczu, to najpierw jeszcze może o tym, co tydzień temu tutaj się działo na stadionie. Spotkanie z karnetowcami, którzy zdecydowali się wykupić te droższe wejściówki typu Fanatyk, wesprzeć tym samym Akademię i kanał Ł K S T V. Jak wrażenia po rozmowie?
Bardzo sympatyczne. W pierwszej wersji miałem taką informację, że mam być ja i prezes Olszowy, ale zostałem sam. Wydawałoby się, że na pożarcie, no ale myślę, że było sympatycznie i nie nudziliśmy się.
Przypominamy wszystkim tym, którzy jeszcze nie odebrali pamiątkowych wpinek i podziękowań, prosimy o kontakt na mailowy marketing małpa l k s lodz kropka p l. Oczywiście zachęcamy, aby wspierać Akademię, wspierać kanał Ł K S T V także poprzez uczestnictwo na platformie crowdfundingowej Patronite. A teraz już przechodzimy do pytań przed niedzielnym meczem. Poprosimy o pytania.
Dzień dobry, Mateusz Anderski, Telewizja Polska. Patrząc na Termalikę, to jest chyba taki, można powiedzieć, mocny średniak. Ani oni nie są jakoś bardzo mocni, ani bardzo słabi. Potrafią wygrać mecze, które powinni wygrać, ale też takie mecze przegrać. Jaki to więc będzie rywal w niedzielę, kiedy tutaj przyjedzie?
Pamiętajmy o tym, że jest to spadkowicz z Ekstraklasy, więc na pewno tak jak to i było tutaj w klubie w Ł K S-ie po spadku, żądni szybkiego powrotu. I jak patrzę na ten skład, to mają szeroki wachlarz, bym powiedział, jeśli chodzi o zawodników. Mogą tam wybierać, rotować i tak naprawdę do końca nie wiemy, jakiego składu spodziewać się tutaj w niedzielę. Myślę, że mają duży potencjał, aczkolwiek na ten moment jeszcze pewnie nie w pełni wykorzystany, tak bym to określił.
Na potencjał Ł K S-u jest już w pełni wykorzystany, czy to będzie właśnie taki trochę pojedynek dwóch nie do końca wykorzystanych potencjałów?
My cały czas mocno stąpamy po ziemi, zdajemy sobie sprawę, że wiele przed nami, wiele pracy i, i w tą pracę gdzieś idziemy w tym kierunku. Myślę, że to, co to, to najlepsze, to jeszcze przed nami, te najlepsze mecze. Myślę, że w tym sezonie nie rozegraliśmy jeszcze najlepszego spotkania.
Najlepsi możecie być po tym meczu w lidze. To już trzecia chyba okazja w tym sezonie, żeby wskoczyć na pierwsze miejsce w tabeli. Dla was pod kątem presji, pod kątem gry, to, że jesteście gdzieś tam cały czas z tego drugiego szeregu, na drugim, trzecim miejscu jest lepsze niż bycie na świeczniku na pierwszym miejscu? Czy ten lider to jest coś, o co faktycznie warto walczyć?
Czy ja chciałbym, żeby Moi zawodnicy podchodzili do tego tak samo jak ja. W każdy kolejny mecz chcemy wygrać, ale niekoniecznie patrzymy w tabelę. Wydaje mi się, że takie odnoszę czasami wrażenie, że w ogóle atmosfera tak wokół, wokół Ł K S-u jest taka, że jeśli wygramy tam parę meczy, jest dobrze w tabeli, to fajnie, ale to jest tylko taki moment wyczekiwania na to, kiedy się, kiedy się potkniemy, żeby można było gdzieś tam śrubę dokręcić i, i lekko przypiec, więc ja absolutnie w tabelę nie patrzę i interesuje mnie tylko ten mecz niedzielny, jak najlepszy wynik.
Dzień dobry, panie trenerze, Filip Kielski, Łódzki Sport. Panie trenerze, zresztą to nie jest tylko moje zdanie, bo dyrektor sportowy Janusz Dziedzic też to, też to niedawno mówił, potrzeba konkurencji na lewej obronie. Ściągnęliście lewego obrońcę, zresztą to jest reprezentantem nawet. Jak wygląda sytuacja tych nowych zawodników? Oni będą już gotowi teraz na mecz, jeszcze muszą wchodzić do drużyny?
Wszystko wskazuje na to, że będą w kadrze meczowej ci zawodnicy, więc będziemy mogli w razie czego skorzystać, no ale pamiętajmy, oni raptem są kilka, kilka dni, tak naprawdę to wczoraj odbyli pierwszą taką dużą grę wewnętrzną między sobą i, i mogliśmy się bliżej gdzieś tam przyjrzeć, więc trochę czasu trzeba im na pewno dać, ale w kadrze najprawdopodobniej będą, jeśli się nic nie wydarzy oczywiście.
A oprócz nich jak wygląda sytuacja zdrowotna w drużynie?
No, Szeliga dalej jest jakby poza kadrą, w sensie treningi indywidualne. Dąbrowski wykluczony z powodu żółtych kartek i to by było chyba na tyle.
W drugiej połowie meczu z Górnikiem, chociaż wygranego, no w świetnym stylu, bo to jednak wielka rzecz, trzy minuty przed gwizdkiem strzelić gola i wygrać, no to druga linia szczególnie wyglądała słabo. Pan znalazł już jakieś rozwiązanie, dlaczego tak się działo?
Hmm. Nie wiem, bo chyba, chyba dobrze pamiętam, ale po, na konferencji prasowej po meczu trener Łęcznej powiedział, że przegrali mecz w drugiej linii, więc tak trochę, trochę gdzieś tam ktoś się musi mylić. Ja osobiście oczywiście uważam, że zawsze można zagrać lepiej, ale mm, na pewno patrząc na to, jak operowaliśmy piłką, nie, nie, nie patrząc oczywiście na te straty niewymuszone, które były, na procent posiadania piłki, to nie wydaje mi się, aby to wyglądało źle.
Martyna Gomułka, Telewizja Playa. Panie trenerze, w ramach rozgrywek pierwszoligowych Ł K S z Niecieczą się już spotykał kilka razy w poprzednich latach, jednak te statystyki przemawiają na korzyść Ł K S-u. Trzy wygrane Ł K S-u, jedna wygrana Niecieczy, dwa remisy. Wy jakkolwiek się do tego odnosicie?
Nie ma to kompletnie znaczenia.
Czy to są gotowe karty?
Nie ma to kompletnie znaczenia. Ja wiem, że statystyki są fajne, kiedy komentatorzy gdzieś tam mówią, że w czternastej minucie, że zespół jeszcze do pierwszych piętnastu minut nie strzelił bramki, albo w pierwszych piętnastu minutach strzelił trzy bramki. Jest to wszystko fajne, natomiast yy, najważniejszy jest wynik końcowy po dziewięćdziesięciu minutach, czy strzelił bramkę ze stałego fragmentu, czy po kontrataku, czy samobójcza bramka, jakie to ma znaczenie? Dla mnie absolutnie żadne.
To jeszcze pytania od redakcji L K S Fans na koniec konferencji. Współpraca Pirula i Kowalczyka w tym sezonie układa się świetnie, co pokazał chociażby ostatni mecz. Czy nie uważa pan jednak, że ciężar gry ofensywnej powinien być rozłożony bardziej równo, aniżeli głównie na tych zawodnikach? W dużej mierze to właśnie dzięki nim, zarówno pod kątem strzelania, asystowania, jak i inicjowania akcji, padają dla L K S-u bramki w tym sezonie.
Hmm. Nie wiem, czy mam się cieszyć, czy martwić z tego powodu. Czyli jakby, było, jakby gorzej ta współpraca się układała między Pirulo a Kowalczykiem, to byłoby lepiej? Czy, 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 czy gorzej? Eee, nie szukajmy, nie szukajmy, nie szukajmy dziury w całym.
Mamy nadzieję doprecyzować po meczu.
Jeżeli się dobrze układa, to znaczy, że jest okej i, i, i tyle. Eee, pewno, że my nie chcemy mieć jednego zawodnika, od którego będziemy zależni w każdym meczu. Chcielibyśmy, co ciągle tutaj jest jakby podnoszone, żeby napastnicy też dawali nam bramki, ale tak jak powiedziałem przed chwilą, na końcu zawsze patrzymy na wynik po dziewięćdziesięciu minutach i tyle, koniec, kropka.
I jeszcze jedno pytanie, też takie taktyczne. Czy dla Kowalczyka istnieje aktualnie realne zastępstwo w kadrze? Środek pola wygląda całkowicie inaczej, kiedy grają w nim jednocześnie Trąbka i Kort, którzy wychodzili w pierwszej jedenastce w tym sezonie, kiedy nie grał Kowalczyk. Wydaje się, że grając razem ze sobą Kort i Trąbka niekiedy dublują swoje pozycje, a przy tym zarówno jeden, jak i drugi to typ rozgrywającego, aniżeli zawodnika, który potrafi agresywnie przypresować i dodać dynamiki w środku pola.
Tak, zgadzam się całkowicie.
I tym oto akcentem kończymy konferencję. Przypominamy, w niedzielę dwunasta czterdzieści początek meczu L K S Bruk-Bet Termalica Nieciecza. Dom dla całej rodziny. Stadion Króla czeka na wszystkich chętnych. Do zobaczenia.